Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, a szczególnie może zapraszam dzisiaj panów, bo będzie dużo o męskich perfumach i będą jedno, jedne damskie, które są tu przez pomyłkę dołączone. Po prostu znalazłam taką próbeczkę bez tego kartonika i okazało się, wąchałam i wąchałam. Tak to jest, jak się wącha dużo. Wąchałam kilkanaście, tu mam takiego, takiego pomocniczka i powiem szczerze, te męskie już są tak słodkie często perfumy, że w tym szpalerku uznałam je za słodkie, akceptowalne dla mężczyzn perfumy. Ciekawe, ciekawe. Także tak, zaczynamy. Ja już sobie te bloterki naniosłam jakiś czas temu, także nie wiem, czy nie będę się musiała, ponieważ wiecie, to jest dość praca do wykonania. Szkoda mi czasu, który poświęciłam na te bloterki. Jak już nie będę czuła, to po prostu wezmę wodę i sobie naniosę po prostu, a to moja ściąga, i naniosę sobie, a wysłuchajcie śpiewu ptaków, naniosę sobie wodę, ale na razie spróbuję, jak pachnie Coach. Gdzie ta karteczka, tam może będzie kilka słów o nutach, może też jakoś sobie flakon zobaczycie, jak pachnie Coach, chyba Blue. Tak wygląda flakonik. To jest bardzo ciekawa linia, choćby flakonowa, oni mają tutaj takie, mam kilka damskich. Ten koreczek przypomina zapięcie tej słynnej torby. Coach to jest taka marka amerykańska, która robi no, takie kultowe, skórzane wyroby. Mamy tu zapach tak zwany aromatyczny. Słuchajcie, to jest taka podpowiedź dla panów. Wszystkie te granatowe są bezpieczne, niektórzy powiedzą, że nudne, ale myślę, że takie perfumy powinny być wręcz po prostu podstawą budowania takiej garderoby perfumowej. Takie właśnie nudne w granatowych flakonach. Aromatyczna, czyli tu po prostu chodzi o nuty ziołowe. Tutaj jest tak, lim, czyli lemo, le, ta zielona cytrynka, absynt i świeże nuty ozonowe, a mm, baza cedrowo-ambrowa. No może jeszcze spróbuję. Podobały mi się bardzo właśnie ze względu na tą nutę głowy. Co ciekawe, wolę takie perfumy, które są... To jest zwykła woda, odświeżam. Tak, i daje taki właśnie rzeczywiście ten świeży, ozoniczny, taki mm, zapach tu się pojawia, jak po prostu w tych wszystkich perfumach, których karierę zapoczątkował Cool Water, ale to jest oczywiście dość da- daleko od tej opowieści. I teraz kolejne, słuchajcie, hit nad hity, ale wersja Parfum, którą chyba jakoś mówiłam Wam, że bardziej mi się podoba. Generalnie jest to opowieść o wanilii i lawendzie, ale ona jest tak podana, że po prostu ta nuta słodkawa po prostu wdarła się do świata perfum.
Ale ta jest inna. Tu jest tak, mandarynka. Ja bardzo lubię opisy na stronie Diora, bo Dior ewidentnie stawia na naturalne składniki. I jeżeli to taki tip dla Was, podpowiedź, jak piszą, że na przykład jest sandałowiec skądś, z jakiegoś, z jakiejś części świata, to jest duża szansa, że to są naturalne składniki. Właśnie coraz częściej tak opisuje Dior swoje składniki. Tutaj na stronie szczególnie to widać. A te wszystkie sandałowiec to jest akurat ze Sri Lanki. Bób tonka, skóra i gorzkie aromaty. No różni się zdecydowanie od tej wersji podstawowej. Wydaje mi się, że przede wszystkim jest niesłodki. I tu jest wskazane, że jest pikantna mandarynka, czyli po prostu nuta głowy i pikantna, i taka cytrusowa, a potem właśnie wspomniane nuty. I nic o wanilii, słuchajcie. Także tak. Myślę, że może być ciekawsza od tej wersji podstawowej, ale jak ktoś jest przyzwyczajony do niej, to może być rozczarowany. I teraz tak, moja pomyłka. Jimmy Choo. Bardzo lubię perfumy męskie od Jimmy'ego Choo. On zachowuje taki idealny złoty środek. Te perfumy są nieeksperymentujące i się i znalazłam I Want Jimmy. Myślałam, że to są y, I Want Jimmy Choo. Nie, I Want Choo. Myślałam, że to są męskie, bo one są chyba fresh. Taka jest ich linia. Nie mogę tu znaleźć. Także tak, Jimmy Choo Forever. Aha, i myślałam, że to jest fresh. I słuchajcie, one mają jakąś taką nutkę. Ja myślę, że perfumiarze o tym nie mówią, zacierają się granice pomiędzy płciami zapachów. Wetiwer. No tak, jak jest wetiwer w perfumach, to on dodaje ten męski charakter. Wanila, tonka bean, mech dębowy. Także myślę, że nawet moglibyśmy te perfumy gdzieś tam pod stronę szyprowego gourmanda podciągnąć, bo jest i wiśnia, i gorzkie migdały. Także I Want Choo Forever. Co tu jeszcze mamy? A, w ostatnim filmie mówiłam Wam o Loewe. To jest Loewe siódemka. No, to jest, to jest mój ulubieniec. Tu w tej dwunastce mam dwóch ulubieńców. Ładnie się utrzymuje. Ja chyba mogłabym je nosić. Przynajmniej teraz tak pachną, nie wiem. No ta głowa pewnie będzie taka ziołowo-przyprawowa. Już nie pamiętam, sobie naniosę. No to jest nowa jakość. Słuchajcie, poszli odważni. Czerwona papryczka, kadzidło i czerwone jabłko. A flakon niebieski.
Jeszcze sobie tutaj naniosę, odświeżę to wodą. Fragrantica podaje, że to jest zapach z dwa tysiące dziesiątego roku. No to jeżeli czternaście lat na rynku, to nic się nie zestarzał. Ładna alternatywa. Jak szukacie czegoś innego i macie dosyć tych wszystkich takich samych perfum, no to fantastyczna propozycja. Yy, tak, jabłko. Co tu da-, Fragrantica dodaje, że jest jeszcze róża i konwalia. Wetiwer, piżmo. Podoba mi się bardzo. Moim zdaniem taki właśnie bardzo, bardzo uniwersalny. Prada, Luna Rossa. Teraz wiecie, oni mają tą Lunę Rossę w kilku odsłonach. Teraz chyba nie mam opakowania oryginalnego. To będzie to? Tak, Prada Ocean Luna Rossa. Ach. No, powiem tak, Prada daje radę też. Zawsze robiła dobre perfumy. Można się nad nimi pochylić. Zdecydowanie polecam i widzę, że ludzie pokazują gdzieś w internetach te perfumy. Do młodych przemawiają. Także jak szukacie czegoś takiego, co nie będzie wywoływało takich uśmieszków złośliwych na twarzy, jakie wywołują perfumy wujka albo dziadka, no to właśnie w zasadzie to większość dzisiaj tych perfum, jedne będą takie z lat dziewięćdziesiątych, to większość spełnia te warunki. A, tym bardziej, że jak podaje Fragrantica, to jest zapach z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli nowość. Moim zdaniem do świata perfum męskich wraca klasyka. Także przygotujcie się, panowie, że ten motyw dziadka będzie przetwarzany, ale w taki sposób współczesny. I tu mamy tak właśnie Anne Flipo i Carlos Benaim. To jest dwóch naprawdę bardzo ważnych i chyba w tej chwili jednych z najbardziej zapracowanych perfumiarzy. Nuta głowy, bergamotka, różowy pieprz, artemizja, nuta serca, lawenda, irys, szałwia, yy, zamsz i szafran. Piżmo, karmel, haitańska, haitański wetiwer i paczula. Karmel oczywiście będzie syntetyczny, haitan wetiwer, to jak Wam mówiłam, ale zwykle już są oryginalne. Też bardzo, naprawdę to są wszystkie te, które tu Wam dzisiaj pokazuję, moim zdaniem są godne polecenia. I teraz tak, kolejne perfumy. Mówiłam, że mam dwóch ulubieńców w, tej, w tym zestawie, ale w sumie to mam trzech. Azzaro Wanted. On bardzo ładnie się rozwija. Potem ta baza właśnie już chyba może mniej. Tak się nazywają jeszcze, jeszcze czekajcie, niech znajdę tą karteczkę. Aha, The Most, najbardziej poszukiwany. I teraz tak, tu będzie taki, taki zestaw, który ja bardzo lubię. Ale mi troszeczkę przypomina te perfumy, które Wam pokazywałam z Biedronki, Axe, Dark Temptation bodajże. Bo tu mamy tak, niby taki akord rześki, świeży, koloński, męski, sportowy, ale przełamany słodkim. Ale w taki sposób, nie jak w Sauvage Dior, tylko w takim jeszcze świeższy. I tak, mamy tu kardamon, akord tofi i drzewo Bois Ombre, Amber Woods, ambrowe drzewa. No to jaki, jakaś molekuła, jakiś, jakaś baza, jakaś baza syntetyczna.
Ale wybrzmiewa ładnie. Taki właśnie ma ten słodki refleksik, który ładnie tak ociepla ten akord, który może dla niektórych być zbyt nudny, zbyt sterylny. I ładnie się utrzymują. I teraz będzie mój prawdziwy ulubieniec Burberry Hero. Burberry zrobiła tak, Goddess dla kobiet i w tym, mniej więcej w tym samym czasie wprowadzili na rynek Hero. Reklama Hero jest okropna, dlatego nie mogłam się długo zdecydować na przywąchanie tych perfum, ale myślę, że no, nie wolno ulegać stereotypom i jakimś uprzedzeniom. Nie bądźcie tacy jak ja, bo to ciekawe perfumy. One też mają coś takiego słodkawego, ale ta słodycz jest naprawdę ostatnio w tych perfumach podawana coraz lepiej. Słuchajcie, on jest dwa dwadzieścia cztery. Nie wiem, ile tych jest. Hero Parfum. Nie, to będzie chyba inna wersja. Hero Parfum, ale jeszcze jest, bo wiecie, teraz musicie umieć czytać nazwy. Jest Hero, Hero Parfum, będzie E D T, E D P, jakieś Intense. Także tu mamy źle przygotowane yy, notatki. Także to będą jakieś takie perfumy słodkawe. To możecie dopisać, jak używaliście i jak się je nosi. Bo to jest ta wersja podstawowa z dnia premiery Eau de Parfum. A jeszcze sobie poza wodą naniosę. Też się ładnie utrzymywały, bo na przykład Burberry Goddess to tak średnio z trwałością, jeśli o to chodzi, o te perfumy. Natomiast tak, to jest ładnie podane. To jest ładnie podane w taki sposób naprawdę. Te słodkości współczesne, bo to tak będzie zapas ubiegłego roku, są naprawdę niezłe. I teraz tak, Spice Bomb, Victor and Rolf. Victor and Rolf robi bardzo dobre perfumy też. Zrobili Flower Bomb, które były po prostu bardzo ciekawym akordem, gdzie te wszystkie nuty słodkie zostały bardzo ładnie podane, a potem poszli za ciosem i robili męskie. Spice. I to jest tak, Flower Bomb, Night Vision, bo mniej więcej z, tymi z tym zielonym flakonem będą dwa. Nie wiem, co z tą zielenią pojawiały się ostatnio. dwa dziewiętnaście, no to już powiedzmy pięć lat, to już nie tak mało, ale tych właśnie takich, yy, powiedzmy jakichś takich klimatów zielonych, no i Black Opium było w takiej wersji, Illicit bodajże, już Wam mówię. Amber Fougère. Tak wyczuwa się tutaj coś słodkiego. Perfumy zrobiła Natalie Lorson, ona robi, ona robi niezłe męskie perfumy. I Pierre Negrin, to nie znam tego nazwiska. Nuta głowy, jabłko Granny Smith, kardamon, zielona mandarynka i grapefruit.
Nuta środkowa, pieprz, szałwia, gałka muszkatołowa, chili, goździki, geranium. No, dali tutaj koncert nut ciekawych. Tonka, nuty drzewne, migdał. Muszę jeszcze raz powąchać. Wiem, że mi się podobały i w zasadzie Jimmy Choo i Victor and Rolf to taki dość obiecujący moim zdaniem kreator tych męskich perfum, które się nadają do noszenia, a jednak z jakimś takim twistem. Tak, szczególnie bardzo ciekawa jest nuta głowy. Ach, to za sprawą tego jabłka. Do dopsikiwania może. Co tu jeszcze mamy? A właśnie, Bottega Veneta męska edycja. Pour Homme. Bottega Veneta to też jest marka, która naprawdę to w sumie Coty im to prowadzi. Nie wiem, gdzie jest ten Jimmy Choo. Wypadło mi to, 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 gdzie to, gdzie to jest. Nie masz, chyba nie znajdę. To nic, musisz się ratować wodą. Wiem, że mi się te perfumy też podobały. Początkowo nawet myślałam, że to jest ten Illusion. Bardzo podobny do tej damskiej wersji, ale nie są klonem. A ta damska wersja jest naprawdę rasowa. Scandal, Jimmy Choo, no gdzieś to jest H dwadzieścia. Zgubiłam. No trudno. Nie są to młode perfumy z dwa tysiące trzynastego roku, ale no moim zdaniem nic się nie zestarzały, bo ten akord skórzany tych damskich perfum, to też są skórzane. Akordy skórzane się nie starzeją. One nigdy nie są tak do końca modne, ale przez to nigdy nie są demodé. Nuty. Syberyjska y, sosna. No tak myślę, że będzie chodziło o ten akord rosyjskiej skóry. Jałowiec, bergamota i nuta środkowa. Canadian Fir to jest jodła kanadyjska, szałwia i nuta bazy skóra paczula labdanum. No, może nie tak wybijający się, a jednak też jedna z ciekawszych propozycji moim zdaniem do przewąchania. I zostały mi trzy zapachy. Jeden z nich to jest słodziak. On się zdecydowanie wyróżnia. Tak się bardzo, bardzo słodko zaczyna i to w tej nucie głowy jest fantastyczne, ale potem to są męskie perfumy. Zostaje ten taki aromatyczny, ziołowy rdzeń. Natomiast nuta głowy, jak będziecie testować perfumerii, to pewnie zapamiętacie tylko te perfumy. Ze względu na tą słodycz. dwadzieścia jeden to jest dwa tysiące dwudziesty jeden to jest data wprowadzenia tych perfum na rynek. I nuty są następujące. Kwiat, mandarynka, szałwia, karmel. Tak, ten karmel się tu czuje. Bób tonka, on też jest słodkawy i wetiwer. Karmel przełamany wetiwer. Rem.
Ładne. No rzeczywiście ładne. To już kiedyś jeden z moich widzów polecał, żeby na nie zwrócić uwagę, ale ja go zobaczyłam słodki, więc nie myślcie tak na skróty nigdy. Jak często właśnie ludzie myślą w internetach, a potem w komentarze piszą. Nie, to nie są złe perfumy. Także do przewąchania, bo wydaje mi się, że to jest jeden z tych słodziaków, który tak szybko nie zniknie. Zresztą wydaje mi się, że Jean Paul Gaultier na tego skandala postawił. I teraz tak, przedostatni. Właśnie mówiłam wam, że też będą starsze rzeczy. Paco Rabanne X S. Wydaje mi się, że one się nie zestarzały. To jest ten tak zwany X S. Ale wiecie, osoby w moim wieku, które już wąchały przeróżne, wymyślne nuty, nic mi nie przeszkadza, nic mi nie wybrzmiewa dziadkowo. Najwyżej oldschoolowo. Nawet takie mydełkowe, czystościowe wydaje się na tle tych wszystkich perfum. A to nie jest zapach młody. dziewięćdziesiąty czwarty rok, o, trzydzieści lat, no nie. No jak ten czas zleciał. Gerard Antoni to jest ważny perfumiarz. I Rosendo Matto, nuta głowy. To jest właściwie taki klasyczny fougère. Jak szukacie takiej odpowiedzi, jak na przykład chcecie zgłębiać nuty perfumiarskie, słyszcie to dziwne słowo, fougère, fougère, jak on pachnie, co to jest? No to właśnie to jest taka interpretacja fougère bardzo, bardzo współczesna. No bo możecie kupić Fougère Royal, Houbigant, ale tak, kosztuje dużo, trudno dostępne, nie we wszystkich perfumeriach są. Także jak taki fougère na wyciągnięcie ręki, to te perfumy. Bergamota, rozmaryn, mięta, cytryna, cytrusy w nucie głowy, nuta serca, jałowiec, brazylijskie drzewo różane, szałwia, geranium, kolen-, kolendra. I nuta bazy, sandałowiec, piżmo, mech dębowy, cedr, wanilia, paczulia, szara ambra jest wskazana. No nie wiem, czy jest tu szara ambra. I na koniec jeden z nowszych zapachów ostatnich lat i on jest dowodem na to, że idzie jakieś nowe do świata perfum. O, Bottega Veneta się znalazł. Jest Bottega Veneta? Tak, taki niewyraźny napis. No to już. Bo to jest, no, na uwagę zasługuje to, że tu się do damskiego podobne. Tego się nie wyczuwa, ale bardzo przyjemna nuta głowy. Powąchajcie tą wersję męską. Jest świetna. Wydaje mi się, że i dla kobiet na lato by było. Ale my szukamy, co szukamy? H dwadzieścia cztery. Teraz powstały chyba jeszcze dwie dodatkowe wersje, ale tutaj widać ten nowoczesny akord koloński, który się pojawił. Producent go nazywa High-Tech Fougère, czyli taki nowoczesny fougère. Połączenie trzech roślinnych substancji. Szałwia, narcyz i drzewo różane, ale też się mówi o sklarenie. Czyli to ma być zapach taki przypominający trochę prasowaną bieliznę, czyli po prostu zapach. O, jest tutaj. Zapach, jaki czujemy podczas prasowania, ale też pamiętajcie, jak się prasuje, inaczej pachnie len, inaczej bawełna.
No to jest nowa jakość też. Po prostu godne, godne uwagi. Przede wszystkim poznania i już oswajania, bo moim zdaniem perfumiarstwo pójdzie w tym kierunku tych kolońskich nut podanych, ale na sposób współczesny. Trochę fougère, no tak, to jest taki fougère. Tak, dokładnie tak jak piszą. High-tech fougère. No. I właśnie, co jest ciekawe, że większość tych perfum, kiedy ma premierę, to one nie pachną dobrze. I dopiero jak sobie gdzieś tam troszkę poleżą, bo perfumy powinny leżakować, żeby te substancje się połączyły, to wtedy dopiero widzimy całą urodę tego zapachu. Ja tutaj nie wyczuwam narcyza. Szałwie owszem, troszeczkę to drzewo różane, ale być może ten nar- narcyz jest tam po to, żeby pewne składniki w tych perfumach wybrzmiewały lepiej. No. Chyba na lato by się sprawdził. Ale to też taki, to jest zapach taki elegancki. Nie wiem, czy nad wodę by się nadawał. Powiedzcie, jak używaliście nad wodą i się Wam sprawdzał, to piszcie. Jeśli używaliście, nosiliście, macie po prostu więcej doświadczenia z tymi perfumami, no to, to jakby Wasza wiedza na pewno będzie nieporównywalna z moją, zważywszy, że jakoś tak ciężko mi się te męskie testuje. Zabrać się do testowania męskich przyjemniaczków i modzie, modniaczków, no to, to jest wyzwanie, ale cieszę się, że się na to zdecydowałam. Także tak, myślę, że te perfumy można traktować jako taki katalog perfum, które wskażą kierunki, w jakich perfumiarstwo współczesne będzie szło. Wszystkiego pachnącego, pa pa!